No dzień dobry, z tej strony Paulina Mielczarek, czyli Pralnia Duszy i zapraszam Was do kolejnego odcinka mojego podcastu. W dzisiejszym odcinku będzie lustro. Mm, ale jakie to będzie lustro? No lustro pomiędzy dwoma osobami. Będę mówiła osoba pierwsza, osoba druga. I co? Hmm, chyba przechodzę już od razu do tego. Może inaczej, może najpierw jeszcze powiem, co jest między nimi, co jest między ludźmi. E, Co jest między ludźmi w, w aktualnie. Jak ja mam to powiedzieć? Moim zdaniem osoba pierwsza jest po tąpnięciu. Czym może być tąpnięcie? To może być yy, no jakaś bardzo trudna, przeżyta niedawno, nie tak, tak da, nie tak dawno, jakiś czas temu sytuacja, która hmm, może u niektórych była nagłą sytuacją, ale do tej sytuacji musiało dochodzić etapami. Czyli dlatego nie będę pod-, po-, mówiła dokładnie, co to może być, bo to mogą być różne rzeczy, ale no dla przykładu. Rozwód. Tak? No a zanim dojdzie do rozwodu, są etapy, prawda? Etapy, etapy czego? Etapy związku, które e, i różne sytuacje, przeżycia, doświadczenia, które e, doprowadzają dwójkę ludzi do sytuacji, kiedy mm, stoją przed sądem i mają sprawę rozwodową, tak? E, na przykład coś takiego. I to, to jest takie, to może być takie tąpnięcie. To może być też strata kogoś, czegoś. E, to może być w ogóle kilka takich e, sytuacji, nie? I teraz mam wrażenie takie, że ta osoba, ta pierwsza, potrzebuje ciszy i samoregulacji. Tak się, żeby się tak samo uregulować. Wyciszyć po tym, tym mówię, tym, tym cudzysłowie, tąpnięciu. Um, to jest to. Natomiast osoba druga, jak widzę, um, osoba druga, widzę osobę drugą jako bardziej spokojną, e, bardziej klarowną, mm, bardziej klarowną i taką, która mm, w jakiś sposób też, w jakiś sposób wychodzi na świat z czymś albo ze sobą, tak? Po jakiejś, po jakiejś przerwie, tak?
No. Ale bardzo też ta osoba, osoba pierwsza też trzyma pod kontrolą się i emocje w tej relacji, czy w tej, w tej znajomości, ale tu są trzymane, no, emocje trzymane są pod kontrolą. Dobra, przechodzę do opowiedzenia tego, co się dzieje najpierw w poszczególnych osób. Zaczynam od osoby pierwszej. Więc tak, osoba pierwsza jest po emocjonalnym tąpnięciu, tak jak powiedziałam. Trochę się tak zamyka w sobie, trochę wstrzymuje decyzję o wszelakim egzystowaniu dalszym w życiu i kierunkach, co by to zrobić, jakby zrobić i tak dalej i tak dalej, nie? Myślę sobie, że, to, że osoba pierwsza przechodzi przez taki reset. No, taki reset, twardy reset. Mm. Głowa tej osoby uu, chce ciszy. Ciszy i braku bodźców. No, no. Czyli tak powiedziałabym tak, taki, taki wtrąciłabym taki wniosek psychologiczny, że e, takie, jak, jak to powiedzieć, e, takie nagłe urealnienie. Czyli na przykład spadek z wyobrażeń na ziemię. Tak? Były wyobrażenia i teraz tak jakby osadza się na ziemi, tak jakby były sobie wyobrażenia, były myśli i teraz jakby dobra, okej, jest tak, nie? I myślę sobie, że pierwsza osoba potrzebuje na ten moment jeszcze samotności, samodzielnie coś, żeby odzyskać równowagę. Mhm. Dobra. No i teraz z czym to jest dokładnie związane? Ja tak się przyjrzałam, na ile, na ile mogę, oczywiście nie wchodząc w głęboką prywatę, ale tak opowiadając dookoła. Więc ta, ten człowiek czuje się mm, albo uwięziony w scenariuszu idealnej rodziny, tak? E, która nie do końca sprawia, że jest tej osoby, czyli że to nie jest według jakby, e, jak mam to powiedzieć? Albo scenariusz idealnej rodziny. Uwięziony w scenari- człowiek uwięziony w scenariuszu idealnej rodziny, takie coś słyszę, więc um, może ten człowiek jest, tworzy z kimś rodzinę, albo tworzył z kimś rodzinę, no ale coś z tą rodziną dalej jest. Na przykład może są e, wspólne jakieś jeszcze zobowiązania, dzieci, tak? I to nie, coś tam jest nie do końca tego człowieka, tak jakby nie do końca, albo, albo ten człowiek jeszcze jest w tym, tak? A myśli o tym, że może nie chce, albo a może A może kiedyś, może, może coś, tak? Jakby coś nie pasuje i jakby czuje się uwięziony w scenariuszu idealnej rodziny. No po prostu, no co ja, ja nie umiem tego inaczej powiedzieć, tak? I to rodzi u tego, tego człowieka lęk, bezsenność, poczucie winy. Takie mi się pokazują trzy mm, uczucia, odczucia. E, czyli myślę sobie, że ten człowiek ma konflikt taki rozdźwięk, rozdźwięk i konflikt między mm, oczekiwaniami, które są stawiane przed tym człowiekiem lub ten człowiek przed sobą je stawia, lub i jedno i drugie. I rolami, za które pełni, za które jest odpowiedzialny ten człowiek, albo no w jaką się, w jaką rolę wchodzi, nie? Czyli konflikt między oczekiwaniami, rolami, a tym, co tak naprawdę czuje i chciałby, chciałaby, tak? Mężczyzna chciałby, kobieta chciałaby, nie? E, czyli tam jest albo jakaś presja rodzinna, albo presja rodzicielska. No. Może się ludzie nie mogą dogadać między sobą, jeżeli chodzi o podział na przykład, bo może już nie są razem, ale jakiś podział, nie? Dobra. E, co osoba pierwsza myśli o osobie drugiej? Hmm, tutaj widzę tak, że osoba druga dla osoby pierwszej jest taka jasna, taka szczera, taka ciepła. I to nie jest ta osoba, z którą tak czuję. Ewentualnie, jeśli jest ten kontekst rodzinny, to to nie jest ta osoba z kontekstu rodzinnego. Mm-mm. Tam, gdzie ten scenariusz, co powiedziałam, nie. To ja widzę, że to jest ktoś na zewnątrz, to jest ktoś poza. Więc yy, jasna, szczera, ciepła, taka ta osoba, taka się wydaje. Ale też jest niedosyt takiej, takiej hmm, namacalnej fizycznej bliskości. Czyli na przykład w tym momencie się nie widzicie, albo przestaliście się widywać, jest brak dotyku, nie? <sighs> Tutaj ten, te, ta osoba trochę jakby liczyła na naturalny rozwój albo jakby jak los. Los, jakby los dopisał, o Jezu, jakby los dopisał, nie? To coś takiego. Ale bardzo pozytywnie osoba pierwsza postrzega osobę drugą, ale jakby widzi przeszkody takie obiektywne, takie obiektywne przeszkody. Nie wiem, co to znaczy obiektywne przeszkody. Nie wiem, rytm dnia na przykład, dystans. Hmm. No. Dobra, co ta osoba czuje do osoby drugiej? Osoba pierwsza do osoby drugiej. E, czuje Um, szacunek we współpracy. Tak mi się to pokazuje jako pierwsze. Ciepło też jest, ale taki szacunek we współpracy. Mm. Mm. I też mi się pokazuje ta osoba, że ta osoba, ta pierwsza, zachowuje jakiś taki uczuciowy mm, dystans. Dystans, jakiś tu jest dystans dla bezpieczeństwa. I dla jakiego tutaj jest bezpieczeństwa? No jeżeli tutaj mówimy o, o osobach, osobie, która nie jest do końca sama, albo nie do końca ma poukładane, albo coś jest jeszcze innego, no to dlatego, nie? Ale jest iskra albo sympatii, albo uczucia. Jest tutaj po stronie tej osoby, jeśli chodzi o uczucia, tylko że trzyma to bardzo mocno w ryzach i w takiej stabilności. I mam wrażenie, że osoba druga może zupełnie nie wiedzieć o tym, że tak jest. A jakby czasem ma takie przebłyski, że o kurczę, chyba, chyba jednak tak, chyba ten człowiek chyba naprawdę coś do mnie czuje, nie? Ale później jest tak, to jest tak jakoś tak nie wiadomo jak i tak w sumie to nie wiadomo w ogóle, co tak naprawdę się dzieje, co się tak naprawdę wydarzyło, coś, coś w tym stylu, nie? Eee, czyli no na pewno rosnącą serdeczność osoba pierwsza czuje do osoby drugiej, ale ee, też jakąś taką, no taką mówię, sympatię albo jakieś uczucia, które są gdzieś, one rosną. Natomiast ten pierwszy człowiek, o, ja widzę, że świadomie to reguluje. Bo tutaj priorytetem na ten moment jest e, stabilność albo odpowiedzialność po prostu. No. Mhm. Na ten moment. Nie, bo to się może zmienić oczywiście, bo w zależności jak ten człowiek coś zrobi, ogarnie, powie, zdecyduje, tak? Odpocznie, ale na ten moment tak jest. Jakie ma plany osoba pierwsza względem osoby drugiej? I tu jest wizja, i tutaj jest wizja. Albo prawdziwego wyboru, albo w ogóle takiego dokonania wyboru. Czyli ja tutaj nie mówię o osobie niesprawczej. To jest osoba sprawcza, to jest osoba, która wie, co to jest robienie decyzji, zrobienie decyzji, pójście za decyzją, um, mm, synchronizowanie uczuć i myśli z działaniem. Mhm. Tylko że tu jest jakiś e, taki, ja, ja to widzę jak taki ciężar e, realiów. Ciężar realiów. Co to jest ciężar realiów? E, ciężar, ciężar co? Mówię, rytm dnia albo obowiązków, jakichś realiów, rutyn, realiów. No. E, jakie jeszcze plany? No tak, jeśli chodzi o taki plan najbliższy względem pierwszej osoby względem drugiej, e, coś tutaj z tym spotkaniem, jest jakieś spotkać się, jest jakieś, jakieś, jakiś potencjał, żeby stworzyć okazję do realnego kontaktu. To jest. No. A No. Moim zdaniem to jest coś takiego, jakby ktoś chciał jednak sprawdzić coś, to coś między, jakby coś między tą osobą, jakby, nie wiem, jak to powiedzieć, jakby ten człowiek chciał coś sprawdzić, tak w rzeczywistości, ale tak jakby też nie obiecywał ten człowiek ponad siły. Ale jakby tam jest chęć takiego, a dobra, no to okej, to może jakoś tutaj znajdę sposób i to, dobra, to spróbujemy, ale jakby nie obiecuję. Ale to, jest, to nie jest takie mydlenie oczu, takie hmm, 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 <laughs> nie? Tylko to jest takie, e, takie, że tam kogoś naprawdę coś tak wzięło z czymś i bo a może jednak, czyli coś tam musi, ten człowiek pierwszy musi tam naprawdę tak czuć, ale tak jakby się trochę wzbraniał. O, coś takiego. Wiem, że ogólnikowo, ale to jest kolektywne, pamiętajmy. Więc jeżeli ktoś z Was będzie chciał temu się przyjrzeć bliżej, bardziej, żeby mogła bliżej, bardziej to opowiedzieć albo wyjaśnić mechanizmy, które się dzieją u Ciebie, u tej osoby, jakby co, co się dzieje, to zapraszam na sesję prywatną. Tymczasem wracam, wracam. Gdzie leży wyzwanie, albo już użyję tego słowa problem, oso- u osoby pierwszej z osobą drugą? E... Trochę mi się gryzą tutaj energie, dlatego że ja mam tutaj e, spontaniczność versus z-, zarządzanie. No, czyli jakby ktoś tu chciał tak na lekko wejść, ale jednocześnie kontrolować przebieg. Czyli, y, czyli mam taki dylemat pomiędzy mm, <laughs> puścić ster albo y, y, dobra, projektować, robić, działać. Jakby moim zdaniem gdzieś leży, gdzieś leży, nie wiem w jakim miejscu, ale w jakimś miejscu wyzwanie dosyć spore między tą dwójką i tu się nie da zrobić półśrodka. Mało tego, spotkały się od dwie osoby konkretne i sensowne, użyję tego słowa. No. Tu trzeba by było znaleźć złoty środek i to nie jest tylko po stronie tej osoby. Tu by się chciało zrobić lekko, tylko, tylko że tutaj trochę się nie da zrobić lekko i to bardzo dobrze, że się nie da zrobić lekko, bo to trzeba po prostu podjąć decyzję. Ha, tutaj nie ma właśnie e, półśrodka, tutaj trzeba znaleźć złoty środek. Dobra. Osoba druga. Co się dzieje u osoby drugiej w uczuciach aktualnie? U osoby drugiej jest, no tutaj to jest bardzo dużo klarownego myślenia, nawet takiej, takiego zawieszenia, takiej pauzy. Jest dużo trzymania emocji pod kontrolą, czyli moim zdaniem ta osoba jest bliżej niż dalej.
Opanowanie widzę i taka trochę jeszcze takie prze-, przetrawianie, przecierpywanie jakiejś, jakiejś takiej sytu-, nie przecierpywanie, nie. E, przygotowywanie się do czegoś tak jakby. Do momentu w życiu, do wyjścia z powrotem do życia, wejścia w związek może, albo do zrobienia czegoś, tak? E, tutaj ja widzę, że, ba, że osoba druga dojrzale chroni swoje centrum. No. I tutaj jest więcej spokoju, bo to, o, inaczej. Tutaj u osoby drugiej widzę najpierw spokój, a potem decyzję. Po prostu mam osoby, które są trochę na dwóch różnych etapach życiowych, co nie znaczy, że nie są w stanie się spotkać, bo mogliby, tylko trochę, trochę trzeba tutaj, upł- musi upłynąć trochę czasu. No, na pewno druga, pierwsza osoba tego bardziej potrzebuje, tak? Z jakiegoś powodu. E, dobra. Co osoba druga? A nie, a je, pardon, pardon, jeszcze, jeszcze, przecież tutaj mam jeszcze, jeszcze jeden, no, jeden aspekt pokazany. Z czym konkretnie związane jest to właśnie to chronienie centrum, tak, to trzymanie pod kontrolą, to myślenie, ta pauza. Myślę sobie, że tutaj osoba druga tak dostała już w kość, tak dostała, że teraz weryfikuje granice. I wychodzi z takiej pozycji albo ofiary, albo uwalnia się od takiego wzorca, w cudzysłowie, utknęłam, utknąłem, nie? I tak jakby ta osoba druga, widzę, jakby dążyła do takiego, dąży, dążyła poprzez jakieś działania, które teraz robi. Nie wiem dokładnie, czym ta osoba się zajmuje w tej chwili, tak? Co robi, gdzie bywa, tak? Co, co dokładnie, ale tak jakby dąży do równowagi pomiędzy daję a biorę. Bo tam podejrzewam, że tam było zachwiane kiedyś ta energia dawania brania, więcej się pewnie dawało, mniej oczekiwało, chciało, otrzymywało i takie tam, nie? Tak w skrócie. I też pokazuje mi się osoba druga jako taka, że no jaśniej albo potrafi jas-, jaśniej zakomunikować potrzeby, zaadresować. I jeżeli chodzi w ogóle o relacje, to mi się pokazuje bardzo tutaj relacje, większą gotowość na relacje, na związek tutaj widzę, albo na decyzję w związku z relacją, jeżeli jest w relacji, jesteście. To nie chcę tutaj relacji ta osoba druga, w której oddaję więcej niż dostaję. To znowu to mi się to pokazuje, tak? Czyli tam na pewno ta gospodarka była zachwiana. W przeszłości. E, dobra, co osoba druga myśli o osobie pierwszej? E, tutaj ja widzę potencjał, e, znaczy tak, ja widzę, że ta osoba druga widzi potencjał w osobie pierwszej, mm, potencjał porządnego człowieka, porządnej osoby.
Dosłownie ja widzę porządny człowiek, porządna osoba, porządna, może to być kobieta albo porządny mężczyzna, tak? Porządny. Tylko że jest tutaj jeszcze rozbieżności są albo rozjazdy. I teraz co to, rozbież- co to są te rozbieżności, co te rozjazdy? Nie mam pojęcia, jakie ty lub ta osoba widzi, nie wiem. Ale osoba druga jest w, gotowa, jest w stanie pracować nad kontaktem, a mam wrażenie, że troszeczkę jest w lepszej kondycji psychicznej albo w lepszej sytuacji na ten moment niż osoba pierwsza, tak? Pomimo że osoba pierwsza też nie robi z tego, tego, robi, nie robi z siebie takiego kozła ofiarnego, tak? No tu jest ktoś, ta druga osoba jest w stanie pracować nad kontaktem, jeśli ma sens, albo nad tą relacją, jeśli ma to sens, to tak, nie? Ale tutaj coś trzeba było synchronizować między, między osobą drugą, pierwszą i drugą. Coś jest do synchronizowania. Syn, jakieś tutaj rytmy dnia, synchronizację, nie wiem. Dobra. Co osoba druga czuje do osoby pierwszej? Eee, jest fascynacja, albo lekka fascynacja, jeszcze tak mogę powiedzieć. Też jest ten, ten, ten szacunek pokazany i jest ciekawość. Jest też potrzeba po stronie osoby drugiej jasnej, rzeczowej komunikacji. Może coś do wyjaśnienia macie, tak? Mam wrażenie, że osoba druga jest w takiej sytuacji, że jest bardziej otwarta w komunikacji i bardziej umie, umie nazywać rzeczy po imieniu. Osoba druga teoretycznie też, ale tak jakby trochę mniej. No. Chociaż to nie jest tak, że widzę, że ta osoba pierwsza tak mgliście to robi, tak nieszczerze. Nie, tylko jakiś taki rozdźwięk taki widzę tutaj. I to nie jest kwestia, czy kobieta, czy mężczyzna. Chodzi bardziej tutaj, że w innej energii, w innej sytuacji życiowej i tr- może troszeczkę bardziej y, komfortowej jest w tym momencie osoba druga, no, niż osoba pierwsza. Co nie znaczy, że y, w ubóstwie jest osoba pierwsza emocjonalnym albo materialnym. Nie myślę o tym. Może być jej gorzej w obydwu tych materiach, trochę gorzej niż kiedyś albo nie, w porównaniu do osoby drugiej, ale coś takiego tutaj wyczuwam. Jakąś taką na ten moment różnicę. Chociaż wydaje mi się, że ta osoba druga dobrze działa na pierwszą właśnie, to, tak jakby tak niby nie wyciągając tego, a wyciągając. No dobra. Jakie osoba druga ma plany wobec osoby pierwszej? Tu jest mowa o jakimś sprawdzaniu, ale na swoich warunkach. Czego? Nie wiem. Eee...
Mam bardzo też tutaj e, widoczne, że osoba druga ucina wszystko, co toksyczne albo dwuznaczne. Ja nie mówię, że osoba pierwsza z tym wychodzi do drugiej, ale tak już mówię na zaś, że w razie czego jak u, u, toksyczne, dwuznaczne, to osoba druga cyk, nie ma. Nie? Mm, no ale dobra, jakie plany osoba druga ma wobec osoby pierwszej? Utrzymać jakąś zdrową dynamikę. No plan jest prosty, no. Albo chemia, albo koniec. Albo, albo działamy, albo robimy, albo nie robimy. Tak jakby, no takie zero jeden, albo, albo. Zero półcieni takich, nie? Tutaj, no. Dobra, a jakie wyzwanie jest osoby drugiej w stosunku co do osoby pierwszej? Albo jaki problem z tą osobą osoba druga ma? Hmm. Yy, wiem. Zadaniem dla osoby drugiej jest znaleźć złoty środek, by nie zrezygnować za szybko, ale też nie wchodzić za mocno emocjonalnie w sytuacji, kiedy jeszcze nie jest na to odpowiedni czas albo nie są teraz dobre, komfortowe warunki, tylko jest potrzebne po prostu wytrwanie, bycie, oczywiście nie poświęcanie się, ale takie po prostu trochę z cierpliwością. No, bo mi się wydaje, że u osoby drugiej właśnie by było, chciałaby tak albo, albo, a tutaj jest potrzebne takie jakby trochę tak, trochę takiej wyrozumiałości i takiego, mówię, złotego środka. Ten złoty środek jest tutaj bardzo pokazany mocno. No, ale do tego potrzebna jest na przykład cierpliwość, wyrozumiałość, chęć, <laughs> przede wszystkim chęć, ciekawość. Um, no i też patrzenie na, na siebie, co ta sytuacja, czego mnie uczy, też pomaga, tak? Dlaczego, z jakiego powodu ten człowiek ma tak, a nie tak, nie? Dlaczego ten człowiek nie jest na przykład już w pełni czekający na mnie i gotowy, e, lub e, no coś, coś, coś ten deseń, nie? E, dobra. Hmm, między wami. Czyli co jest między wami? No, na ten moment ja widzę, że jest flow. Flow, miło, są rozmowy, jest, ale też jest dużo autonomii po dwóch stronach. To jest ciekawe. I jednocześnie pilnowanie granic i to też jest pokazane po obydwu stronach jako lustro. E, ja widzę ten kontakt jako bliski, ale w jakiś sposób niezależny. To jest akurat dobre, bo żadna ze stron nie traci tutaj siebie, nie straciła jeszcze, nie straciła po prostu kontaktu z rzeczywistością, nie? Taki niezależny kontakt. Przyjemnie, ciepło, bez nacisków i jest tak dobrze.
I dlatego dwie strony się zastanawiają, co, na, co, co z tym, tylko jednocześnie chyba tak nie do końca właśnie jeszcze to mówią między sobą, tak coś czuję. Tak coś czuję, chociaż jest takie gdzieś tam delikatne już taka potrzeba, a może byśmy tak, no. Dobra, w jaką stronę to zmierza? Zmie- potencjał, dobra, powiem tak o potencjale. Pamiętajmy, to jest potencjał, na ten moment potencjał. Czyli na ten moment ja widzę, potencjał jest na zaufanie, potencjał jest na porozumienie serc, potencjał, ale przy, potencjał jest, ale poprzez rozwijanie powoli, e, intuicyjnie i z czasem może to zyskać strukturę i konkret. Czyli yy, w skrócie, jeżeli, pod, jeżeli podtrzymacie uważność, szczerość i to będzie w jakiś sposób tak powoli, ale w zaufaniu, ale tak powoli, stabilnie, tak trochę przewidywalnie bym może powiedziała, to tu się może wytworzyć taka świadoma, stabilna więź. Taka normalna, świadoma, stabilna więź. E, czyli najpierw może jako głęboka znajomość, a potem być może, być może coś więcej wtedy. Tak, to jest na to potencjał, tak. No. Więc tak, dla osoby pierwszej a wyzwaniem tutaj będzie pogodzenie spontaniczności z kontrolą. No. Dla osoby drugiej utrzymanie ba- balansu między ciekawością a zbyt szybkim zamknięciem, zbyt szybkim takim, dobra, ja już tam nie mam czasu, nie mam siły na to, nie? No, więc potencjał jest, ale kierunek na razie od zaufania i intuicji do bardziej konkretnej formy i jeśli oboje dacie temu czas i realnie, i realne takie kroki, to jest, poprzez, to jest szansa poprzez rozmowy, oka- jakieś spotkanie, spotkania może okazjonalne, ale może to się pogłębić, tak? Więc, więc tak to widzę, więc powiem szczerze ciekawie, ale tutaj te Te wyzwania, one są jednak wyzwaniami, więc czy to się musi udać, yy, musi, czy się musi, no nie musi, ale czy się może udać, może się udać, ale tak jak mówię, tutaj te rady tutaj bym zastosowała. No i tyle, tak? No i tyle. Na ten moment tak to widzę, yy, więc yy, powiem tak, nie ciężko, a nawet bym powiedziała dość lekko, chociaż yy, no nie jest tutaj coś takiego prostego. To nie jest taka prosta układanka, ale ona nie jest ciężka. Pomimo, że nie jest łatwą układanką, ale ona nie jest ciężka. To nie jest, nie czuję takiego obciążenia, więc ciekawie. Więc jeżeli ktokolwiek z Was będzie chciał to sprawdzić um, ze mną e, albo inaczej, albo właśnie co można z tym zrobić, jak można być bardziej wytrwać w tym na przykład, jak ten półśrodek znaleźć, albo jak nie zwariować na przykład, bo jest jakiś dystans, albo ta sytuacja u osoby pierwszej, bo ona jest bardziej chyba skomplikowana i jak to przetrzymać, jak to wytrwać, jak nie zamknąć po prostu za szybko drzwi, to jeżeli ktoś będzie chciał ze mną o tym porozmawiać, zapraszam, kontakt małpa pralnia duszy kropka p l, wszystkie informacje na temat mnie, czym się zajmuję, są pod każdym opisem w filmie. I co? Słyszymy się niebawem. Przyjemnego tygodnia, obfitości wszelakiej. Pa, pa.